Delikatnie wieje, ale jest pięknie, kochani. Ale fantastycznie. Jest moc, wam powiem, jest moc! Cześć. Poczekuj. Ale jest pięknie. Ale jest pięknie. Fantastycznie. Fantastyczny widok, kochani. Nieprawdopodobne, wiecie, prawda? A to powietrze jakie czyste, każdemu tego życzę. Każdemu. Idziemy. Schodzimy na dół, równo sobie do sklepu, wiecie, idziemy do Groszka. Do Groszka idziemy na zakupy. Trzeba coś kupić, jaką wodę, wiecie, na wieczór. Sobie człowiek mógł posiedzieć. No tak, wodę, wodę. Papierosy nie, bo żem już nie palę po 22 latach, żem rzucił. We jeden dzień żem rzucił papierochy i nie palę, wiecie? To jest piękne. Ale się idzie. Ach. No fantastyczny widok. Fantastyczny. Pięknie. Ale widoczek. O, tam jest pięknie, tam jest pięknie, tam jest pięknie. Nie da się zbliżyć. Dobra, idziemy na dół. Ale mnie wyprzedziła ta moja. Dawaj. Kurwa, i poleciał kapelusz. I kapelusz poleciał, abym teraz, kurwa, zajca złapał, bym miał. Podziałoby się. Czekuj. Biegniemy, biegniemy.
Kieruj się na południowy wschód.
Nie! Stop! What the fuck? Stop! Kurwa, ale byłaby gleba. <laughs> Ale byłaby gleba, to jest niemożliwe, no. Nie przełączać na nawigację samochodu. Nie przełączać. Idziemy. Cześć. Halo. Chodź, kochanie, pokażę się, jaka ty ci piknęła. No chodź. <laughs> Nie biegnij! Nie wyhamujesz!
Ja już prawie, a ja żem prawie nie wyhamował. Słuchaj, mi się wydaje, kochani, zdrowych, radosnych świąt wielkanocnych wam wszystkim życzę. No, <laughs> kochani, żebyście byli zadowoleni, żeby wam się darzyło. Pamiętajcie, że co darzycie, będzie wam też darzone. Pięknie tu jest, kochani. It's my life. <laughs> It's my life! Woo! Fantastycznie. Piękne, piękne widoki. Sekoś, że... Ale jest pięknie, kochani. Naprawdę fantastycznie. No jest tu. Tu może być gleba powolutku. Tu może być gleba. What the fuck? Mam ją. Ale smarka, pa. <laughs> Mówi, weź przestój, no smarka, no. Delikatnie się rozchorowała, wiecie? Patrzcie na to. Fantastyczne. Widzicie to wszystko? Jak to wszystko wygląda. Rewelacja. Patrz. Pięknie. Lecimy. A ta już na dole. Czekaj! Nie biegnij. Ja nie daję rady. Nie mogę biegać, wiecie? Jeszcze z delikatną nadwagą. <laughs> Ze delikatną nadwagą, tak jest. Nie wiem, czy tak to widać. Wszystko jak ja wam to teraz pokazuję i co ja widzę teraz w telefonie, ale to jest niesamowity widok. To jest piękne wszystko. Siema Igor. Siema Katarzynka. Cześć Agnieszka. Cześć Krzysiek. Witajże Wiktoria. Witaj pięknie u Bacy. <laughs> Kochani, fantastycznie jest, wiecie? Piękne, widzicie widoki. O, tam idzie moja gaździnka. Delikatnie mnie rozgoniła. No ale tak to jest. Kochani, ludzie piszą, widzę. Ludzie patrzą. Ludzie oglądają. Wstałem, kochani, o 3:30. Nie. O 3:30 to ja żem jechał już w autokarze. O 2:00 w nocy żem wstał. Popakowałem wszystkie torby. Tak żem powiedział. Uff. Popakowałem wszystkie rzeczy od dzieci, od siebie. Popakowałem rzeczy od gaździny. Gaździna też popakowała wszystko. Bo i różne inne rzeczy. I kochani, o godzinie 3 już żem jechał, kochani, do Katowic. Sobie się, uwaga, będziemy skakali. Siema, cześć Wiktor, siema. Skaczemy, kochani. Hua!
Jest dobrze, kochani. Nie ma tego złego. No i dobra. O trzeciej, kochani, żem już był na PKS-ie. 3:20 żem był na PKS-ie i chodzę po tych autokarach, bo bez biletu żemy pojechali. Chodzę po tych autokarach i pytam, czy możemy jechać. A on mówi, tamten jedzie do Gdańska, tamten jedzie do Gdyni. Ja mówię, no przecież ja muszę do Zakopanego pojechać, nie? No i w końcu się udało, trafił się taki. Wsiedli my wszyscy, kochani. I o 6:40 welcome Zakopane, kochani. Jest pięknie, wiecie? No i co, do czego zmierzam, kochani? Że muszę ją dogonić znowu. <laughs> No i tu jesteśmy, jest fantastycznie, powiem wam, naprawdę nieprawdopodobne. Jest piknie, piknie, jeszcze raz powtarzam, piknie. I wszystkim, kochani, polecam wyjechać sobie, odpocząć, wyłączyć się od wszystkiego, pobyć z najważniejszymi osobami, spędzić z nimi takie chwile. Nie dla tych świąt, dla tej całej otoczki, tylko dlatego, że tak należy. I nie tylko świątecznie, ale na co dzień, wiecie? Tak uważam. Cześć Klaudia, witaj. Cześć Aleksandra, cześć Aleksandra, witaj. Witajcie, kochani. Spacerkiem idziemy do sklepiku, wiecie? No. I powiem wam, co jest piękne. Że wszędzie się chodzi piechotką, wiecie? A nie samochodem. Idziemy po prostu. Sobie iść, pospacerować, spędzić ten czas razem. Ona mi uciekła. <laughs> Cześć, chodź tu. Nie biegnij, przewrócimy się. Mówię ci, uważaj. No uważaj, bo pobulimy. Uważaj! Nie! Kurwa. I mówiłem, że pobulę. Kurwa. Mamy ją. Idzie moja piękna, kochana, fantastyczna, jedyna, niepowtarzalna, niezastąpiona kobieta, która znosi wszystkie moje najgorsze czarne humory świata. <laughs> No, a ja żem jest taki drań, że no jak przystało, no, jak baca, no. Jeszcze nie widziałem. Spokojnego bacy jeszcze żem nie widział. <laughs> A jak był, to na pewno udawał delikatnie. Czekaj, no nie biegnij tak. Jest pięknie, kochani. Klimacik jest, jest klimacik. Proszę bardzo. Jest tatrzańskidomek.pl. Jakby ktoś chciał w takim domku spędzić, wchodzimy na stronkę tatrzańskidomek.pl i mamy, kochani. Jesteśmy. Cześć Adam Adamski. Serdecznie pozdrawiam. Aneta Mamaj. Cześć, witaj, że piknie, Aneto. Cześć Aneta, witaj, że piknie. Cześć. Co tam we wielkim świecie, kochani? U was słuchać, patrzcie, jaki pikny. Patrzcie. Można by rzec, no ja się w tym zakochać. Patrzcie, jaki pikny. Patrzcie, że... No i przepiękny jest, kochani. Cześć, cześć Anetko, pozdrawiam cię serdecznie też, wiesz? Cieszę się, że jesteś z nami, że pooglądasz sobie czasem coś ich. Cześć Pit, witaj ze piknie.
Idziemy, idziemy. Cześć, Iwonka. Iwona, Iwona, Iwona. Tyle lat my się nie słyszeli. Cześć, pozdrowienia dla Mariusza i dla Agnieszki. No, niech się darzy nam wszystkim. Kochani, idziemy spacerkiem. Spacerujemy. Jest pięknie, ona mi znowu uciekła. Ja zaś ją gonię. <laughs> Chodź tu. Nie biegnij szybko. Nie wyhamujemy, mówię ci. <laughs> Mam cię. Cześć. No, powiedz ze wszystkim cześć.
Cześć.
No, siema. A, jest moja gwiazda. Kochani, idziemy. Delikatny spacerek. Piknie. Wiecie, co jest najlepsze? Cześć, Katarzynka. Witaj piknie. Byłam tam niedawno. No to pięknie, jak żeś była. Co mnie bardzo cieszy. Bywaj częściej, nie tylko rzadko, ale jak najczęściej. Też cię pozdrawiamy, Katarzynka. Też cię pozdrawiamy, kochani. Szmat drogi za nami i można by rzec kawałeczek drogi przed nami. Piękne góry, ale tu się trzeba skupić na najważniejszej górce świata. Jest. Miłości moje kochane. No. Idziemy, idziemy, kochani, tak. Spacerkiem. Spacerujemy i dążymy w jakim tam celu? No kupienia cytryny, kochani, no. Mamy takie wyzwanie, że musimy kupić cytrynę, bo jak wiadomo, jutro będzie wszystko pozamykane i nic z tego nie będzie. Jesteśmy niżej. U góry, nie ukrywam, widoczek był piękniejszy, kochani, sami przyznajcie, ale zobaczcie, nie jest źle. Nie jest źle, kochani. Jest piknie. Jest piknie, kochani. Jak się patrzy na to wszystko z góry, a nie z dołu jak teraz, to człowiek tak czasem przez myśl mu przeleci, że no domy są u jego stóp. Cały świat u stóp ma, można by rzec. No. Anetka moja, pozdrawiam, Anetka, dla całej pięknej i twojej gaździnki. Dzięki piękne. Ona też cię na pewno...
Pozdrawiam.
<laughs> Haha, wiedziałem, że to powiem w końcu.
Skręć łagodnie w lewo.